Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Przyszedł czas na zbiór bobu. Później o tydzień niż w poprzednich latach. No, ta wiosna nie była zbyt łaskawa także dla bobu tutaj na Pomorzu, bo było bardzo chłodno. Strąki mimo wszystko narosły. Ja uszczykiwałem ten bób, skończyłem jego wzrost po to, żeby bardzo ładnie narosły te strączki i żeby można było zebrać tak naprawdę wszystko w jednym momencie. Jakieś takie pojedyncze, mniejsze oczywiście strączki też się zdarzyły. One są do wyrzucenia, ale większość jest doskonała. No dobrze, to bób będzie zebrany, rośliny zetnę tuż pod ziemią. Nie będę wyrywał korzeni, bo bób gromadzi w brodawkach korzeniowych azot. Odchwaszczę i będę miał grządkę do wypełnienia nowymi warzywami. No, nie powinien zostawać kawałek ziemi pusty, więc co teraz można sadzić z rozsady, co wysiewać jeszcze na rozsadę, a co wysiewać wprost do gruntu. Zapraszam. I przy okazji, jeżeli chcesz zaplanować uprawę warzyw, grządka po grządce, od wiosny do jesieni, sięgnij po moją książkę Plan na warzywnik. Są tam przedstawione propozycje zaplanowania 9 grządek, 9 zagonów, jak również praktyczne wskazówki, jak samodzielnie zaplanować taką uprawę. W międzyczasie, jak wyjmowałem te nasiona z strąków bobu, trochę popadało, zaczęło wiać, zrobiło się chłodniej, no ale trzeba dalej pracować i te resztki bobu trafią na kompost. Doskonała zielona materia do przekompostowania. Jeszcze tylko pozostanie odchwaścić grządkę i będzie można sadzić na niej rozsady. Rozsada po bobie, więc może być taka bardziej wymagająca, może być taka, która potrzebuje więcej azotu, bo ten azot został w korzeniach, jak mówiłem, więc tutaj mogą pójść późne kapustne. Jeśli mamy rozsady, jeśli macie rozsady późnych kapustnych, brokułów, kalafiorów, jarmuży, kalarepki przecież mogą być, to może być kapusta włoska, no także cebulowe, no pory na przykład można jeszcze by było posadzić, jeśli jest rozsada na takiej grządce i mamy zagospodarowaną tę grządkę na kolejną część sezonu. Takie rozsady, no, być może mamy, być może macie, może są w jakimś najbliższym centrum ogrodniczym, w jakimś gospodarstwie ogrodniczym w pobliżu, a może gdzieś jeszcze w internecie można gotowe rozsady kupić. Jeśli nie, to będziemy razem wysiewać po prostu.
Wszystko gotowe do wysiewu, podłoże beztorfowe jest, znaczniki są, pojemniki do wysiewu na rozsadę także są, nasiona są, tylko muszę je pogrupować. Co do gruntu, a co na rozsadę będę wysiewał. Od czego tu byśmy zaczęli? No to może byśmy zaczęli od warzyw takich mniej oczywistych. Fasolka szparagowa, słuchajcie, fasolka szparagowa karłowa, jeszcze do połowy lipca. Spokojnie można sadzić do gruntu, wprost do gruntu wysiewać do połowy lipca, potem już nie, więc ta pierwsza część lipca, pierwsza połowa lipca to jest ten czas, kiedy fasolkę szparagową. Jak najszybciej, jeśli macie ochotę, wysiejcie marchewkę, takie odmiany późne. Zalecam także spróbowanie takiej odmiany Pariser Market, taki okrągły, jak często powtarzam, trochę podobny kształtem do rzodkiewki, małych rzodkiewek. One bardzo szybko, bardzo szybko dają ten korzonek, który nadaje się do jedzenia. Ale na marchewkę jeszcze nie jest za późno. Nie jest także za późno, a wręcz w sam raz, idealnie jest na wysiew fenkuła, kopru włoskiego. Te jesienne, te bulwy mocniej narosną, w związku z tym to jest do wysiania. Fenkuł na rozsadę, marchewka wprost do gruntu i fasolka szparagowa także wprost do gruntu. Więc fenkuł zostanie tutaj na wysiania na rozsadę. Sięgamy po jeszcze inne warzywa. Koperek. O tak, dochodzimy do warzyw liściowych. Koperek wprost do gruntu wysiewać. Koperku chyba nigdy nie jest zbyt dużo. No i teraz tak, burak liściowy. Jeszcze nie jest późno na to, żeby wysiewać burak liściowy. Może nie będzie taki wielki, nie będzie taki imponujący, ale bardzo dużo tych buraczków jeszcze, tych liści buraczków, tej boćwinki zbierzemy wprost do gruntu albo na rozsadę. Ja to raczej wprost do gruntu. Rukola, no można na rozsadę, tylko teraz ona szybko tak fajnie będzie kiełkowała, więc też będę wysiewał do gruntu. To, co będę wysiewał na rozsadę z warzyw liściowych, to sałaty i cykorie. Zacznę od cykorii. Cykoria, która dodaje takie goryczki do sałatek. Teraz pięknie będzie wiązała te główeczki. To jest cykoria, której liście zjadamy. To zostaje do wysiania na rozsadę. Sałata rzymska na rozsadę, liściowe, masłowe sałaty także. I można je wysiewać wprost do gruntu, ale ślimaki się szybko mogą do nich dobrać, w związku z tym ja wysiewam na rozsadę. I warto te sałaty, tak jak często powtarzam, wysiewać co 2 miesiące na rozsadę, niewielką doniczkę, taką doniczkę P9, wysiać trochę nasion, przepikować potem te rozsady wprost do multidoniczek, do komórki multidoniczki i potem mieć gotową rozsadę, gdy tylko zwolni się miejsce, posadzić wprost wówczas do gruntu. Mam też szpinak, ale szpinak to nie teraz, to jest druga połowa, koniec w zasadzie lipca, początek sierpnia, wtedy warto by było go wysiewać. Można go na rozsadę, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze będzie rósł z gruntu. Ten wysiany pod koniec lipca będzie do zbioru jeszcze jesienią, więc szpinak trzymam. Nie, drogi szpinaku, ty zostajesz nieco na później, więc nie teraz jeszcze, nie teraz będziesz wysiewany. Dobrze, inne warzywa, które warto sięgnąć. No to idziemy trochę w kapustę. Wysieję na rozsadę kapustę pekińską. Wybierajcie odmiany, które są takimi odmianami, które można wysiewać w lipcu. Ja wybrałem tutaj odmiany Polstar z Plantico, bardzo dobra odmiana i jeszcze można wysiewać. Oczywiście kalarepki można wysiewać. No i już można zacząć wysiewać kapustę chińską pak choi. Początek, połowa lipca już jest dobra, lepsza będą te dni z końca lipca, z początku sierpnia, bo pak choi, ta kapusta chińska bardzo szybko rośnie, bardzo szybko daje liście, ale też jeśli jest zbyt gorąco, no dzisiaj nie jest zbyt gorąco, to będzie dosyć szybko wybijała w pędy kwiatostanowe. Mówiłem o rozsadzie kalafiora, brokuła, że jeśli mamy tę rozsadę, to można sadzić, ale nie jest jeszcze za późno, żeby wysiać późne odmiany. Ja będę wysiewał późne odmiany brokuła, w związku z tym tutaj zostawię, bo do wysiania na rozsadę. Wrócę do tych kapustnych. Kapustę chińską, kapustę pekińską będę wysiewał na rozsadę, kalarepkę na rozsadę, a kapustę pak choi będę wysiewał wprost do gruntu. Ona świetnie, świetnie rośnie, więc tutaj idzie do gruntu. I jeszcze oprócz brokułów, które teraz będę wysiewał na rozsadę, wybierzcie te późne odmiany, które teraz można wysiewać. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wysiać jarmuż na taki zimowy i wiosenny zbiór. Skoro jestem przy warzywach kapustnych, no to takie bliskie kuzynki, warzywa rzepowate. Słuchajcie, warzywa rzepowate, czyli to, co zawsze powtarzam, poplonowe, bardzo fajne poplonowe warzywa, wprost do gruntu. To jest rzepa. Rzepa są, ja wysiewam zazwyczaj trzy różne odmiany, bo pięknie wyglądają. Rzodkiew. Rzodkiew, która ma czarną skórkę, taka murzynka. Czarną skórkę, którą obieramy i w środku biały, smaczny miąższ. I to są wszystko do gruntu, bo jak widzicie, wkładam z powrotem do tego, do pojemnika. No i rzodkiewki. Teraz Trzeba by wybrać odmiany, które nie idą w pędy kwiatostanowe, odmiany, które trzymają się korzenia. No, lipiec nie jest takim dobrym miesiącem na wysiew wszystkich odmian rzodkiewek. Nie. Takie rzodkiewki, które no, warto poszukać takich odmian. To jest tutaj na przykład taka długa czerwona z Bawiki. Spokojnie da sobie radę wysiewana teraz, ale pozostałe takie okrągłe, wiecie, rzodkieweczki, to jest już koniec lipca, najwcześniej do wysiewu, wprost do gruntu. Wszystko idzie tutaj do gruntu. A jeszcze jedna rzodkiewka. Uwielbiam rzodkiewki, więc mam dużo odmian. I jeszcze jedno warzywo, jeszcze jedne nasiona, które można wysiewać wprost do gruntu, można wysiewać na rozsadę. To jest rzepa brokułowa. Ostatnio ktoś przysłał mi rolkę, w której mówi, że dał się skusić mi i będzie wysiewał rzepę brokułową. Spróbuję. Bardzo się cieszę, słuchajcie, bardzo się cieszę, że szukamy nowych smaków, szukamy jakichś inspiracji. Ta rzepa brokułowa super, super będzie. Ja powiem tak, można ją wysiewać na rozsadę, ale ja ją będę wysiewał wprost do gruntu, więc trafi tutaj do koszyczka, wprost do gruntu po ziemniakach, więc jeszcze chwilę daję na zbiór ziemniaków, gdzieś tak jeszcze z tydzień, 2 tygodnie, może nawet 3 przeleżą w tej ziemi, nic się nie stanie i dopiero wtedy wysieję rzepę brokułową. Rzepę brokułową, której zjadamy, część nadziemną, łodygę i liście i takie kwiatuszki, które przypominają brokuły. Stąd ta rzepa brokułowa. No dobrze, to jest do gruntu, to jest na rozsadę, a tutaj w moim towarzystwie dzisiaj dwa psy. Chodźcie tutaj, pokażcie się, może ktoś chce was zobaczyć. Atosa znacie, <laughs> Atos mój pies ogrodnika, a to jego można by było już powiedzieć przyrodnia siostra Aprilka przyjechała z Krakowa i towarzyszy mi teraz przez tych parę dni w ogrodzie. Nie muszę się zajmować tymi psami, one same się sobą doskonale zajmują. Na tyle są wychowane, że nawet na grządki nie wchodzą. Nie, nie skaczemy, Aprilka, nie skaczemy na mnie, tak? Oduczamy się. Atos, naucz koleżankę, gdzie wolno chodzić, a gdzie nie wolno chodzić. No, no. Dobra, Aprilka, dobra, dobry piesek. To zabieramy się za te wysiewy. One nie różnią się od tych wiosennych, jeśli o wysiewy. Podłoże beztorfowe, ładnie tutaj wzbogacone w powietrze, czyli rozluźnione, rozpulchnione, żeby korzonki miały sporo powietrza. Różni się tylko tym, że Wiosną, kiedy wysiewaliśmy, to myśleliśmy, co tu z tym światłem, co tu z tym światłem, gdzie to światło jest i gdzie by było jak najwięcej, żeby one mogły kiełkować i nosiliśmy do domu, żeby skiełkowały. W tej chwili wysiewane warzywa na rozsadę bardzo często, słuchajcie, warto zanieść do domu. Zależy, jaka będzie pogoda. No dzisiaj jest w miarę chłodno na Pomorzu. Wczoraj był upał, dzisiaj się nagle ochłodziło, ale nic dziwnego, wiecie, Open Air wystartował w Gdyni, a jak jest Open Air, festiwal Open Air, to znaczy, że będzie padało, będzie chłodno. No to jest chłodniej. Wysiewamy te normalnie tak jak wiosną, ale warunki troszeczkę mają przecież te rośliny inne. Trzeba dbać o podlewanie, no bo teraz będzie gorąco, teraz będzie nawet wietrznie mocno, w związku z tym te rośliny będą szybko traciły wodę, to podłoże będzie szybko traciło wodę, będzie odparowywało. Więc przede wszystkim dbać o to, żeby podłoże było zwilżone, przykryję jakąś folią, ale wstawię gdzieś nie na słońce, gdzieś schowam troszeczkę w cieniste miejsce, za szklarnię, bądź nawet do domu wnieść. Zbyt gorąco, szczególnie jeśli będę wysiewał sałatę, jest źle. Kapusty też nie lubią zbyt wysokich temperatur kiełkowania. W domu, no tak powiedzmy, generalnie można powiedzieć, powinno być chłodniej niż w lipcu na zewnątrz. Takie wskazówki do kiełkowania. Dobrze, i tutaj teraz podlejemy. No i wysiane na rozsadę, pozostały jeszcze tylko wysiewy lipcowe, wysiewy wprost do gruntu, ale to później te wysiane rozsady trafią do rozsad kwiatów dwuletnich, które pięknie już wzeszły. Dziękuję bardzo serdecznie, subskrybujcie kanał Naturalnie o Ogrodach. Do zobaczenia.